Komedyjki, zaklinanki. Żeby się przebić, przekłuć, przecisnąć przez szparę, dziurę, przez okno otwarte na oścież wszystkich możliwości. Z piosenką na sinej wardze i kapką śliny, tak śliny, w której zachował się umiar natury. Żeby być po to, by być i milczeć z powodu zdumienia, żeby nie kruszyło się więcej szkło i płacz nie wznosił się jak najczarniejszy dym w najjaśniejsze niebo, módl się wytrwale. W popołudniowej porze spokoju traw, w ciszy ogniska, w leniwym buczeniu trzmieli przybędzie ruach. Osądzi cię, odsączy, odcedzi. Ten wiatr nieporuszony, bezwieczny.